Rządowy projekt Radosna Szkoła powstał w lipcu 2009 roku. Szkoły, które były zainteresowane, by to właśnie na ich terenie powstał nowy plac zabaw, pisały podania, które następnie czekały na rozpatrzenie. W 2011 roku aż 3 szkoły podstawowe z terenu Świdnicy dostały dofinansowanie na przeprowadzenie działań. Jedną z nich jest szkoła podstawowa 105 w Świdnicy.
Od września 2012 roku we wszystkich szkołach w Polsce będą się uczyły dzieci w pierwszej klasie dzieci 6- i 7-letnie. Czyli jest to rok, kiedy do szkół wchodzą dzieci najmłodsze, a w latach 2010-2011 rodzice mają prawo posłać dziecko sześcioletnie do pierwszej klasy. I w związku z tym rządowy projekt Radosna Szkoła zakłada budowanie placów zabaw i modernizację lub modernizację takich placów oraz doposażenia miejsc zabaw w szkole właśnie po to, aby dzieci najmłodsze, te, które do tej pory do szkoły nie chodziły, miały jak największe możliwości do takiej aktywności dostosowanej do ich wieku.
Place zabaw będą gotowe pod koniec września tego roku. Warto zaznaczyć, że z tego samego programu Ministerstwa Edukacji Narodowej przyznano dotację na doposażenie sali zabaw wspomnianej wcześniej placówki. Nowy plac zabaw wybudowany zostanie również na placu Świętej Małgorzaty. Teren został już ogrodzony, obecnie stoi już tam stół do tenisa, ale to nie koniec. Doposażenie będzie się bowiem odbywało sukcesywnie.